W domu Marty Paszkin z Rolnik szuka żony pojawił się nieproszony gość. Marta Paszkin, znana z programu Rolnik szuka żony, podzieliła się z obserwatorami, że do jej domu wdarł się niezapowiedziany gość. Myślicie, że była przerażona? Marta Paszkin, znana z udziału w programie Rolnik szuka żony, jest niezwykle aktywna w mediach społecznościowych, regularnie dzieląc się z fanami codziennymi fragmentami swojego życia. Ostatnio zaskoczyła swoich obserwatorów informacją na Instagramie o nieproszonym gościu, który pojawił się w jej domu. Zobaczcie sami, Marta Paszkin pokazała nieproszonego gościa. Marta Paszkin znana jest z hitu telewizyjnej jedynki Rolnik szuka żony, gdzie zgłosiła się, by znaleźć miłość. Nie dość, że odnalazła to, czego szukała, to dziś jest szczęśliwą żoną Pawła Bodziannego i mamą trójki dzieci. Syn Adaś urodził się w 2022 roku, a córeczka Gracja przyszła na świat pod koniec lutego 2024 roku. Marta jest mamą również Stefanii, to jej córka z poprzedniego związku, którą wspólnie z Pawłem wychowują. Paszkin podzieliła się ostatnio uroczymi kadrami, gdy Paweł opiekował się ich najmłodszą córką. Taki ojciec to skarb, a nie tak dawno temu, bo 12 marca 2024 roku, para świętowała swoją drugą rocznicę ślubu cywilnego, a w czerwcu czeka ich pierwsza rocznica ślubu kościelnego. Jak to szybko minęło! Żona rolnika z racji tego, że jest aktywna w mediach społecznościowych, postanowiła podzielić się tym, co ją ostatnio spotkało. Okazało się, że do ich domu wszedł nieproszony gość i schował się na pokrętle od pralki. Marta Paszkin zapytała widzów, jak myślą, skąd on się wziął w ich domu? Odpowiedzi były bardzo różne. A wy boicie się ślimaków? Przestraszylibyście się, gdyby taki gość odwiedził was w domu?